Dziś pogadamy o czymś, co tyka jak zegarek. W każdej relacji, kto jest naszą bratnią duszą, a kto powinien zniknąć z naszego życia według numerologii. Czy liczby naprawdę mogą powiedzieć Ci, kto jest Twoim przyjacielem, a kto tylko ładnie gra? Kto jest dla Ciebie w miłości, a kto Cię zniszczy w biznesie? Zostań do końca, bo będą konkrety i ostrzeżenia, a po drodze mnóstwo zaskoczeń. Gotowi? To lecimy. Każda data urodzenia daje Ci liczbę. To Twoja podstawowa energia. A jak się spotykają dwie osoby, ich energie się łączą i tworzą coś trzeciego. I teraz pytanie, co z tego powstaje? Sztos czy katastrofa? Przykład, jeśli jesteś jedynką, jesteś urodzonym liderem, pełen światła, charyzmy, ale kiedy spotkasz się z trójką, wybuchacie. Dosłownie. Nie dlatego, że jest nudno, tylko dlatego, że trójka żyje w swoim świecie i działa dla siebie, a jedynka chce dawać. W efekcie bum, związek w rozsypce. Albo taki case, piątka, niezależna dusza, marzy o wolności i pieniądzach, ale wrzucisz ją z ósemką i tu wchodzi plan, strategia, dyscyplina. Co się dzieje? Albo będzie ogień, albo wzajemne zmęczenie. Jeśli szukasz miłości na lata, a nie romansu na wtorek, słuchaj teraz uważnie. Dla dwójki idealna będzie jedynka, daje jej siłę i kierunek, ale jeśli masz dwójkę z dziewiątką, o nie, dziewiątka to ogień, emocje, wojownik. Dwójka tego nie udźwignie, będzie cierpieć. A szóstki, cudowne, miękkie dusze, kochają kochać, ale ciągnie je do siódemek, a siódemki są mega sexy, ale często zdradzają. Kiepska wróżba na wspólną starość. To działa też w pracy i w biznesie. Ósemki, struktura, wynik, kontrola. Niech spróbują robić interesy z piątką, która chce na spontanie. Kłopoty gwarantowane. Chcesz biznesowy sukces? Czwórka z ósemką. Dwa mózgi, jedna strategia. Wspólny sukces tylko Nie dodawaj dziewiątki, będzie chaos. Widzicie, liczby nie kłamią, to jak energetyczny G P S. Jeśli chcesz wiedzieć, kto Cię wspiera, a kto ciągnie w dół, weź swoją datę urodzenia, przelicz ją na liczbę podstawową i sprawdź, z kim się sumujesz najlepiej. Chcesz więcej takich analiz? Zostaw suba, łapkę w górę i daj znać w komentarzu, jaką Ty masz liczbę, a jaką ma Twój partner. No i pamiętaj, nie każdy, kto się uśmiecha, jest Twoim człowiekiem, ale liczby nigdy nie kłamią. Do zobaczenia w kolejnym filmie.